Rozdział pierwszy. Wbieganie w kłopoty. Na szkolnym korytarzu wrzało jak w ulu, ale tym razem to nie rozmowy i śmiechy były powodem zamieszania. Fifi biegł ile sił w nogach, z szerokim uśmiechem i iskrami triumfu w oczach, a za nim sapiący, rozwrzeszczani, calutcy w piórach i kleju Bolo i Kafar. Szkolne wyrostki wyglądające jak dwa kurczaki uciekające z cyrku. Lisowski! Niech no ja cię dorwę! Ryknął Kafar, z którego głowy sterczało siedem piór naraz. Zapłacisz nam za to! Krzyczał Bolo, machając rękami niczym skrzydłami. Fifi obejrzał się na nich, żeby ocenić dystans i BAM! Wbił się w coś twardego. Bardzo twardego. Tak twardego, że można by to pomylić z betonową zaporą. Walnął plecami o podłogę, zamrugał, otrzepał się i podniósł wzrok. Przed nim stała pani Regulinka, nauczycielka języka polskiego. Postać tak dystyngowana, że wyglądała, jakby przypadkiem teleportowała się z epoki romantyzmu prosto na szkolny korytarz. Zawsze wyprostowana jak latarnia morska na brzegu morza, z podniesioną głową i spojrzeniem pełnym dostojności. Jej elegancja była krystaliczna, niczym wyjęta z dawnego salonu literackiego. Ubrana w idealnie skrojoną, staromodną garsonkę w odcieniu głębokiego granatu, miała na sobie apaszkę zawiązaną z takim artyzmem, jakby każda nitka znała regulamin szkoły, etykietę dworską oraz trzy tomiki poezji. W jednej dłoni, jak zawsze, trzymała cienki tomik romantycznych wierszy, jej prawdziwą dumę. Plotki krążyły, że potrafiłaby recytować zasady savoir-vivre nawet w środku nocy, jeśli ktoś obudziłby ją dzwonkiem do drzwi. I to bez zająknięcia. Jej uczniowie twierdzili, że zna na pamięć nie tylko regulamin szkoły, ale również całego Mickiewicza, a jej ulubiony utwór to Romantyczność, którą potrafiła przywołać w absolutnie każdej sytuacji, nawet tej kompletnie do niej niepasującej.
Jej głos zabrzmiał jak recytacja w teatrze. O, Lisowski! Widzę, że ktoś tu nie zna zasad panujących na korytarzu. Za jej plecami Bolo i Kafar zniknęli, po prostu wyparowali. Uciekli szybciej, niż potrafili biegać, bo nawet najtwardsi szkolni rozbójnicy mieli respekt przed Regulinką, strażniczką ortografii i porządku. Dlaczego biegasz i stwarzasz zagrożenie? Spytała chłodnym tonem. I dlaczego potrąciłeś mnie? Czy wiesz, że to naruszenie regulaminu? Ja, y, bo to znaczy, ja tylko... Fifi miotał się jak ryba na suchym piasku. Nagle wpadł na pomysł. Do toalety, tak! Pędziłem z bardzo pilną potrzebą do toalety. Bardzo pilną. Regulinka uniosła brew. Lisowski, słowo pilnie rymuje się z solidnie, a tego właśnie ci brakuje. Dostajesz uwagę za bieganie. Fifi prychnął w duchu. Uwaga, no świetnie. Ale po chwili przypomniał sobie, że może być jeszcze gorzej, bo następna lekcja to właśnie polski z Regulinką. A on nie odrobił zadania domowego, bo zamiast tego wczoraj w nocy przygotowywał psikusa dla Bola i Kafara. Mieszał klej, żeby miał odpowiednią gęstość i łatwo wylewał się z wiadra. Potem rozpruł poduszkę i zaczął wyciągać z niej pierze. Nad ranem, tuż przed pierwszym dzwonkiem, Fifi działał szybko i precyzyjnie. Postawił wiadro z klejem na drzwiach, rozsypał pierza wokół, a potem otworzył okno na oścież, żeby otwierające się drzwi wywołały przeciąg. A kiedy Bolo z Kafarem wpadli do szatni na pewniaka, wiadro chlupnęło, pióra wystrzeliły w górę jak konfetti, a przeciąg porwał je z taką pasją, jakby całe życie czekał na okazję, żeby zrobić komuś pierzaste tornado. I po chwili obaj wyglądali jak dwa wielkie, naburmuszone kurczaki. Fifi przypomniał sobie ich zaskoczone twarze i parsknął śmiechem pod nosem. Ale po chwili jego myśli znów wróciły do nieodrobionego zadania domowego. Proszę, tylko nie ja. Odpytaj kogoś innego, powtarzał w głowie.
Regulinka rozpoczęła lekcję w tradycyjny dla siebie sposób, od sprawdzenia pilności uczniów. A teraz przejrzymy wasze zadania domowe. Kto by nam tu je zreferował? Jej wzrok przesuwał się po klasie, jak latarnia szukająca statku na morzu. Może, może Lisowski? Niech nam pan powie, jak poradził sobie z zadaniem. Fifi poczuł, jak spływa po nim zimny pot. Ja, to znaczy, to było... Je, bąknął. Przyszłem do domu. Mówi się, przyszedłem. Regulinka poprawiała każde jego słowo. Minusik. Za brak przygotowania i za nieporadność językową. Klasa chichotała. A Fifi, on się cały gotował w środku. Tak, jak zupa pomidorowa na szkolnej stołówce. Kiedy kucharka zapomniała zmniejszyć ogień, w jego głowie już rodziła się myśl. Mała, psotna, krzywa i błyszcząca. Dobrze, pani Regulinko, mruknął pod nosem. Chce pani zasad? To ja pani dam takie zasady, że ho, ho. Rozdział drugi. Trudny przeciwnik. Fifi siedział w ławce, cały nabuzowany jak czajnik tuż przed gwizdkiem. Ona się na mnie uwzięła, syknął do siebie. Muszę jej pokazać, że Lisowskiego nie da się złamać. A że dobrze wiedział, jak bardzo Regulinka kochała zasady ortografii, które wisiały w jej klasie jak święte relikwie i których nikt nie mógł dotykać, w nocy przygotował plan małej zemsty. Najpierw starannie przepisał na kartki swoje fałszywe reguły. A były to reguły co najmniej szalone. Nieważne, przez jakie U napiszesz słowo ul, bo i tak brzmi tak samo. R Z czy Z z kropką? R Z, gdy czujesz wibrację serca. O z kreską czy U zwykłe? Zależy jak leży. Przecinki zaleca się wstawiać intuicyjnie. Na chybił trafił. Fifi był z siebie dumny i już nie mógł się doczekać, gdy zobaczy reakcję Regulinki na psikusa. Rano zakradł się do sali języka polskiego. Skacząc jak ninja po parkiecie, podmienił wszystkie eleganckie tablice z zasadami ortograficznymi Regulinki na swoje bazgroły. Kiedy nauczycielka weszła, na chwilę zamarła, jakby ktoś zatrzymał jej wewnętrzny metronom. Klasa ryknęła śmiechem.
Regulinka powoli spojrzała na kartki, potarła nasadę nosa i westchnęła. Ten dowcip jest niepoprawny pod każdym względem. Jednak obyło się bez krzyku, bez szału, a nawet bez dramatycznego wyrzucenia rąk w górę. Zdjęła kartki, ułożyła je w kosteczkę i odłożyła na biurko tak spokojnie, jakby układała puzzle z krajobrazem Tatr. Fifi aż się zapowietrzył. Co? Tylko tyle? Pomyślał z rozpaczą. Przecież to był dowcip stulecia. Ona kocha zasady i nienawidzi, jak się je depcze. Fifi, nieco zdesperowany, postanowił podnieść poprzeczkę dwa dni później. Wiedział, że nauczycielka przed każdą lekcją parzy sobie herbatę i chciał to wykorzystać. Zakradł się do sali od polskiego, odkręcił pokrywkę czajnika i wsypał do środka kwasek cytrynowy. Hehehe, zaraz zmażę jej ten uśmieszek z twarzy. Mruknął do siebie, ocierając dłonie. Siedział podczas lekcji jak na szpilkach. Śledził każdy ruch Regulinki, niczym sokół tropiący mysz. Nauczycielka opowiadała właśnie o wielkości Mickiewicza, gestykulując z pasją, jakby duch poety stał obok niej i podpowiadał jej każde zdanie. A Fifi siedział z wlepionymi w nią ślepiami i powtarzał w myślach. Napij się, no napij się, napij się tego herbacianego arcydzieła. Ale Regulinka nie kwapiła się do podnoszenia kubka. Przechadzała się po klasie, recytowała fragmenty Pana Tadeusza, wyprostowana niczym królowa na balu, a Fifi gnił wewnętrznie jak niecierpliwy banan. No weź, no weź choć łyczek, spróbuj, jaka dobra, błagał jej kubek wzrokiem. Chłopiec aż podniósł się nieco z krzesła, próbując siłą woli przesunąć jej rękę w stronę ucha kubka. W końcu Regulinka usiadła, spojrzała na swoje notatki, sięgnęła po kubek. Fifi zamarł, przestał oddychać, przestał nawet na chwilę mrugać, jakby bał się przegapić ten wielki moment. Regulinka uniosła kubek do ust. Fifi aż ścisnął ołówek tak mocno, że prawie się złamał. Nauczycielka wzięła pierwszy łyk i wtedy jej oczy zrobiły się szerokie jak dwa wielkie talerze obiadowe, a na twarzy odmalował się cierpki grymas obrzydzenia. Herbata wystrzeliła z jej ust jak fontanna i trafiła prosto w uczennicę z pierwszej ławki. Klasa ryknęła śmiechem. Fifi prawie spadł z krzesła. Regulinka natychmiast podeszła do dziewczynki, zaczęła ją przepraszać, wycierać, pomagać, ogarniać sytuację. Szybko, sprawnie, bez krzyku. A potem, jak gdyby nigdy nic, wróciła do lekcji i rzuciła. Pewnie pan woźny odkamieniał czajniki i mi nie powiedział. Musiał dosypać jakiegoś kwasku cytrynowego. Fifi otworzył usta. Ale jak to? Jak ona może być aż tak spokojna? Co jest z nią nie tak? Fifi w środku aż buzował złością. Jeszcze nigdy nie trafił na tak trudnego przeciwnika. Takiego, którego nie dało się wyprowadzić z równowagi nawet wiadrem psot i toną kreatywnego chaosu. Zaciskał pięści pod ławką, marszczył brwi i czuł, jak rośnie w nim nieposkromiona energia. Jego zawziętość nie pozwalała mu nawet pomyśleć o odpuszczeniu. Na kolejną lekcję przygotował kredę, która znika po kilku sekundach. Podmienił ją rano i czekał jak ukryty w zaroślach tygrys. Regulinka stanęła przy tablicy. R Z stawiamy po spółgłoskach B, P, T i D. Pisała starannie. Odwróciła się na chwilę, by pokazać swoje zapiski klasie i je wytłumaczyć. Jednak tablica była pusta. Klasa zachichotała. Regulinka zmarszczyła brwi, jakby nie była do końca pewna, czy rzeczywiście coś napisała, czy tylko jej się wydawało. Napisała jeszcze raz, tym razem szybciej. Odwróciła się i znowu czarna pustka wszystko wchłonęła. Klasa płakała ze śmiechu, widząc znikające litery. Czy ja śnię? Czy ja piszę w powietrzu? Mruknęła z lekkim niedowierzaniem, a potem rzuciła niby od niechcenia w kierunku Fifiego. Lisowski, przynieś mi inną kredę z szafki. Chłopiec aż uniósł brwi i wyprostował się dumnie, jakby właśnie wygrał ważny mecz. O, tak, pomyślał, zwycięstwo jest moje. Półchichocząc ruszył do szafki. Otworzył drzwiczki. W tej samej sekundzie z szafki wystrzeliło otwarte pudełko kredy, które ktoś celowo tak zostawił, by tworzyło pułapkę.
I cała zawartość rozprysła mu się na głowie, twarzy, ramionach i koszulce. Fifi wyglądał jak młody yeti, który chodzi na kółko polonistyczne. Regulinka spojrzała na niego chłodno, ale z błyskiem w oku i szyderczym uśmieszkiem. W białym panu do twarzy, panie Lisowski. Chłopiec zamarł. Jak? Jak ona to zrobiła? Przechytrzyła mnie. Skąd wiedziała? Gotował się w środku jak garnek rosołu. Rozdział trzeci. Echo prawdy. Fifi siedział na ławce pod salą gimnastyczną i wyglądał, jakby ktoś zabrał mu wszystkie zabawki i zostawił tylko pusty karton. Wkurzony, zrezygnowany, obrażony na cały wszechświat, a szczególnie na jedną osobę. Obok niego przysiadł Rysiek, jego najlepszy kumpel, który od razu poznał, że Fifiego coś gryzie. Co jest z tobą? Zapytał Rysiek, żując paluszka. Wyglądasz jak stary balonik po imprezie. Fifi westchnął tak ciężko, że aż kurz z parapetu podskoczył. Próbowałem wszystkiego, jęknął. Kartki z głupimi zasadami, czajnik cytrynowy, znikająca kreda i nic. Ona jest jak, jak, jak kamień. Nie da się jej wkurzyć. Rysiek wzruszył ramionami. Może odpuść, bo chyba aż za bardzo się nakręcasz, mordeczko. Nie ma mowy. Fifi nadał policzki jak bojowy chomik. Dopóki jej nie wyprowadzę z równowagi, nie przestanę. Musi wiedzieć, że ja, że ja, że ja potrafię. Nie musisz jej tego wcale powtarzać. Ona to wie, odparł Rysiek. Fifi jakby dostał olśnienia po tych słowach. W jego oczach zapaliła się iskierka. Typowa figlarna iskra. Zwiastun kolejnej katastrofy. Rychu, jesteś genialny! Chyba wiem, jak ją wkurzyć. Wyszeptał dramatycznie. Następnego dnia Fifi zjawił się w szkole przed wszystkimi. Zakradł się po cichu do sali od polskiego. Za biurkiem pani Regulinki schował malutki głośniczek. Tak sprytnie, że nawet Sherlock Holmes musiałby założyć podwójne okulary, żeby go znaleźć. Potem podłączył do niego telefon i odpalił aplikację do generowania głosu, z pomocą której odwzorował głos nauczycielki. Kiedy rozpoczęła się lekcja, pani Regulinka otworzyła tomik Norwida. A teraz przeczytam fragment fortepianu Chopina, Oznajmiła spokojnie. I dokładnie w tym momencie głośnik odezwał się. U fortepianu Chopina! Cała klasa uniosła głowy. Regulinka zmrużyła oczy. Przeszła kilka kroków, jak kot czający się na niewidzialną mysz. Usiadła z powrotem. Zaczęła czytać dalej. I znów Chopina! Klasa chichotała. Fifi trząsł się ze śmiechu tak mocno, że aż musiał udawać, że wiąże buta. Regulinka zaczęła obchodzić klasę dookoła, niczym detektyw w muzeum, w którym zgasło światło. Fifi z nieukrywaną satysfakcją śledził każdy jej ruch i pomyślał: to za mało, to jej jeszcze nie rozwali. Wkleił do telefonu kolejny tekst. Tu wszystkie zasady i reguły świata. Prosimy wielmożną panią Regulinkę o odpuszczenie i wrzucenie na luz. Głośnik posłusznie powtórzył. Nauczycielka stanęła jak wryta. Złapała się pod boki. Jej brew drgnęła groźnie. Fifi już czuł, że to ten moment, że zaraz wybuchnie. Ale Regulinka tylko westchnęła. To chyba stara szkoła tak rezonuje. Chamstwo. Fifi szybko wklepał chamstwo, żeby głośnik to powtórzył. I powtórzył. Ale wtedy coś w spojrzeniu Regulinki błysnęło. Odwróciła się powoli, jak w filmie detektywistycznym. Podeszła prosto do biurka. Zajrzała pod nie i wyciągnęła głośniczek. Patrzyła na niego spokojnie, z lekkim, zwycięskim uśmieszkiem. Och, Lisowski, powiedziała łagodnie. Gdyby pan tyle uwagi, co psikusom poświęcał na naukę, zostałby pan wielkim naukowcem. Po czym odłożyła głośniczek i poprowadziła lekcję dalej. Jakby nic się nie wydarzyło. Fifi umarł w środku. Nie wygrał. I jeszcze został przechytrzony. Na przerwie siedział sam na ławce. Nic jej nie rusza, mruknął. Kompletnie nic. Co ja mam jeszcze zrobić? Nagle usłyszał głos za rogiem. Zobaczył Regulinkę rozmawiającą z inną nauczycielką. Przycupnął przy ścianie jak ninja, przykleił ucho do zimnego tynku i nastawił słuch. Ten Lisowski, ha, zaczęła Regulinka. Fifi wstrzymał oddech. Ma niesamowitą energię twórczą, tylko źle ją kieruje. Szkoda, bo ma wielką wyobraźnię, którą mógłby znacznie lepiej wykorzystywać. Zdolny z niego chłopak. Chłopiec zamarł, jakby ktoś nacisnął przycisk pauza w jego życiu. Usłyszał pochwałę. I to od nauczycielki, z którą wojował. Poczuł, jak serce robi mu dziwny, ciepły piruet. Po raz pierwszy zrozumiał, że Regulinka nie miała nic przeciwko niemu, a jedynie negowała jego zachowanie. Ona po prostu chciała, żeby wykorzystał swój spryt w czymś mądrzejszym. Wracając do domu, powiedział do siebie: przez ten cały czas myślałem, że ona mnie nie lubi, bo wymagała ode mnie więcej. A tak naprawdę widzi we mnie coś, czego ja sam jeszcze nie zauważyłem. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.